No to co? Szybki winek. Kolejna dobra rozgrywka. Lecimy tak. E, szybki kluczyk, tak o. Proszę bardzo. Swipik. Tutaj e, trajektoria e, lotu. Znaczy no bardziej plan. Lecimy na storage. Może z dobrodziejem. Nojracht siedzi sobie, ładuje. Mandzio go sprawdzał. Tankujemy paliwko, tak o. Za H P pocir. No ale brązowym gram. Dobra, no i po co mnie sprawdzacie, chłopaki? Dobra, chodźcie za mną. Jak chcecie sprawdzić, nie chcą mnie sprawdzić. Jest po prostu, dobra. Proszę bardzo. Teraz ładuję. Prąd wysiadł. Cała ekipa tu jest. Dobra, skoczę na O dwa, załadować, tutaj włączyć. Lisu siedzi w ogóle, znaczy nie, dobra, Lisu jakby ma takie miejsce, że raczej by siedział, w sensie nie, że się kryje przede mną, tylko faktycznie robił misję, więc to, to troszkę jest yy, bardziej wiarygodne. Kabelki. I teraz co? O, martwy.
Co to miało być?
Blaszka.
Ja się obsrałem, Blady, że ty mnie zabiłeś i się włączyło, mówię.
Ja się bałem, że ty mnie zabiłeś.
A gdzie zginął Blacha? Przy wodach?
Lisu, gdzie zginął
No Lisu, Lisu.
No halo, no, halo.
No po lewej stronie mapy, ale tak naprawdę widziałem tylko fioletowy kolor, czyli Evron i za Evronem jeszcze ktoś stał.
No.
Kto stał koło ciebie, Evron?
Eee,
Ja jeszcze tam stałem.
Lewa strona mapy? W którym miejscu lewa strona mapy?
Lewa strona, no to tam, gdzie- tam-
Tam przy O dwa, tam Lisu, co robiłeś te poziomy przy drzewku, nie?
pod- pod drzewem chyba.
I potem.
Tak, tylko niżej.
No właśnie.
Eee, gdzie niżej dokładnie?
Co?
Tam dokładnie Przy robieniu O dwa, dokładnie przy robieniu O dwa.
No, pomieszczenie niżej.
Evron, skąd wiedziałeś, gdzie jest Blaszki?
Ale przy tym drzewku, tak? Przy tym drzewku.
Bo był przy mnie.
Co?
Niżej, niżej, Bloody.
To czemu nie zgłosiłeś tylko Lisu?
Bladi, ale my tam byliśmy we dwójkę.
Ja wiem, że tylko ja próbuję, tylko ja próbuję
No bo żył
Bo jeszcze żył.
zlokalizować, gdzie dokładnie ciało było, w którym miejscu.
Blaszka chyba miał, Blaszka chyba miał tego samego...
Ale widziałeś tam Lisa w ogóle?
Lisu tam się kręcił gdzieś.
Okej.
Eee, nie wiem dlaczego, bo jeśli to było centralnie troszkę pod, poniżej drzewka, no to diabeł stamtąd biegł prosto na mnie. wtedy.
Ja byłem na drzewku, byku.
Aha.
No ale biegłeś prosto na mnie.
No, on mówi, że to jest pod drzewkiem.
jakby... No, a ty już wyszedłeś z pomieszczenia.
Pod drzewkiem.
Ale to nieistotne, oni w tłumie zabili, oni zabili w tłumie.
Tam niżej.
P P G pod drzewkiem?
I tam był Evron, Kuba i...
Mhm.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze.
No i diabeł.
Słuchajcie, bo
No ja tam trochę dalej stałem.
Stali na jednym.
No jak ja byłem na drzewku solo, no co ty mi gadasz za głupoty?
To jest Evron.
No słuchajcie, bo taka agresywna
To nie Evron.
No.
atmosfera tutaj pośród was, to ja wam powiem coś miłego. No i Racht jest czysty.
To, kozak.
O, fajnie.
No, no elegancko.
Mandzio?
Jest czysty, umył się.
Kto pytał? Nice!
O, w sumie-
Degenerat, degenerat, przepraszam, jestem degeneratem.
Co na Mandzia, na Mandzia.
Nie, nie, jestem degeneratem, spokojnie.
No to tak.
Yy, Blacha...
Dobra, to wróciłem.
Blacha chyba zginął przy wodach, bo wiem, że Blacha robił questa z napełnianiem butli i ja tam wbiłem robić questa z butlami. Więc miałem, więc miałem zasłonięty ekran i tam też Kuba robił.
Też tam byłem robić.
Nagle Lisu zgłosił ciało, więc jeżeli Blacha dalej robił wodę, to ktoś po prostu wbił w tłum.
No to jest to Kuba w takim razie. O ile Ewron mówi prawdę.
Więc ktoś po prostu wbił w tłum.
Kiedy wy byliście w ogóle przy tych butlach? Bo ja byłem tam w butlach i brałem butle z,
Nie, wszyscy byliśmy na butlach. Byłem...
To na
butle z wodą i później
Po, pro, po
butel?
minąłem Neurachta.
prądzie.
Byłem tak,
Po
No to teraz się
byłem
prądzie.
już zdziwię.
Blaszka, był Liso, byłem ja i był Ewron.
Yy, Bloody,
Staliśmy na butlach, robiliśmy butle,
No dobra.
powiedz mi, kto zrobił z nami kabelki?
nagle e, słyszę killa i ten, i jest robiony
Były trzy osoby.
Blaszka jeszcze robiła, robił kabelki właśnie.
ten.
Blaszka robił
Kuba, bo nie umarł.
Nieprawda, Kuba,
kabelki.
S?
mnie nie było, ja dopiero przybiegłem.
I potem po, ja poszedłem rzucić syp i potem biegłem w stronę drzewa i się na ciebie nadziałem.
Tam byłeś, Liso.
Nie, ja dopiero przybiegłem, Kuba, nie było mnie tam, kłamiesz.
Kuba, bo nie umarł. Mhm.
Czyli to jest na wejściu tam, gdzie są te kołowrotki, tak?
Ty tam byłeś, Liso.
Tam było ciało.
Jeśli mówisz, że przybiegłeś, no to dla mnie to
Dopiero co
Ała, czat.
No to
jest mega
przybiegłem.
Bloody to nie był
Ała.
wszystkiego.
na pewno, bo Bloody wybiegałeś z prawej strony z dołu, więc...
Ała, czat.
Yy...
Panowie, słuchajcie, zostało dwadzieścia sekund.
Boli troszkę.
Wiemy czy nie wiemy?
Ja bym Lisa albo Kubę stawiał.
No niezbyt.
Ja Kuba albo Ewrona, bo Kuba teraz kłamie, że ja byłem cały czas przy nich, a ja dopiero
Nie, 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 nie.
No.
przybiegłem. Jak stali w tłumie we
Nie, nie, jeśli...
No to
troje, Kuba,
Ja widziałem
Ewron, Ewron, na kogo
Ewron i Blaszka.
Lisa nad ciałem, no to jeśli kurde, według mnie to
głosujesz?
mogą być też we dwójkę z
Liso.
Mm, ja skipuję.
Ewronem na przykład ktoś.
Ja skipuję.
Ale nie ma, nie ma wołta.
Za dużo osób miało questa z wodą i po prostu staliśmy tam w czterech, ktoś zabił sobie blachę.
Hmm. A to wy wszyscy staliście na jednej kratce?
Kuba na lisa od razu.
No, no
Mhm.
O Jezu, to, o Jezu, to najgorzej.
mniej więcej tak. Ja pierwszy przybiegłem, S?
No dobra. To teraz tak. Nodzik tutaj jest łączony. Cyk, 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 cyk. Za pierwszym razem. Na razie... O nie, rip. Jeszcze raz. Tędy. Dobrze. Blady się nie sprawdza. I strzał w plecy, tak o, od Bladiego. Bez problemu. Teraz tutaj idziemy. I co? I przełączamy. Cyk. Blady mnie sprawdzał. I sprawdził mnie. Idziemy na storage. Trzeba tu dobrze patrzeć na to, co się dzieje jednak w gierce. O, światła, dobra. Rip światła. Robię paliwko. Pyk. Standardowo. Idealny moment na jakiegoś killa. Mandzio naprawił. Mandzio naprawił dopiero wtedy, kiedy przybiegliśmy. To i to śmierć. Dobra, ładujemy paliwko, tankujemy. Super kamerka dzisiaj. O, dziękuję, cieszę się. Cieszę się bardzo, że się podoba. No, słuchajcie, to dopiero początek, to jeszcze będą fajne rzeczy robione. sto procent Mandzio i Kuba. Mhm. Ale sto procent na... Jak mówisz sto procent, to musisz o, powiedzieć dlaczego.
Czat po prostu pok o. Ja tam wolę przynajmniej. Cyk, cyk, cyk. Emergency by.
Przeze mnie nie widzi... To nie jest tak, że ja widziałem kogokolwiek, tylko od razu zareagowałem, bo mam nadzieję, że ktoś kogoś widział.
Lisu nie żyje.
Lisu zginął, zobaczyłem, jak na monitorze witalnym mignęło właśnie, że Lisu zginął i od razu podbiegłem, zwołałem, e, zwołałem tutaj
Uwaga!
Wiesz, gdzie zginął? A nie wiesz, bo
spotkanie.
A gdzie zginął Lisu?
tam nie pokazujesz.
Nie, nie wiem, bo ja tylko widziałem, że zginął. Wiem, że marnuję moje emergency meeting, ale być może ktoś widział.
Oj, to nie jest... Nie, to jest, to jest zła strategia moim zdaniem.
To z... uwaga. Dobra, ja zauważyłem, e, biegaliśmy z Bladim, tak? Dobrze mówię?
Mhm.
Dobrze. I na początku się przyłączył Ewron i potem jak lataliśmy, to od razu Kuba, akurat ta dwójka, co wcześniej byli podejrzani, że mogli kogoś zabić, jeden z nich, do nas się przyłączyli i tylko mówiłem sobie w ciszy, Bladi, nie wchodź do tego pomieszczenia, gdzie jest ta śluza, bo nas zarąbią i zwieją.
E, wiecie co?
Ale...
Jeszcze, no mów, mów, mów.
I to było bardzo według mnie podejrzane, bo potem wszędzie już z nami latali, akurat we dwójkę, ale potem jak był już dobrodziej w tej śluzie, to było na szczęście, że tak powiem, to spotkanie.
E, wiecie, o czym ja sobie pomyślałem? Wtedy, kiedy zostało dokonane to zabójstwo przy tej wodzie, ja nie wiem, czy to wtedy nie był w planach zrobienie takiego double killa, że po prostu jeden z zabójców znowu się zagapił.
Też mi się tak wydaje.
A skoro zabójca się zagapił...
No biorąc pod uwagę, jakie to, to są tu heady tutaj.
<laughs>
<laughs>
E, ja owszem, e, no jak mówił, że się mnie bał, ja owszem chciałem iść do specimen roomu, bo mam tam questy do zrobienia i, mia, e, i chciałem, żeby tam ludzie poszli.
No więc... Więc ja nie wiem, czy to...
Żeby zrobić questy, bo nie chciałem iść sam. Bo jak idę sam, to ginę.
A jakie, Kuba, robiłeś questy?
I ja jakie questy robiłem? E, zaczynaliśmy w kafeterii, zrobiłem jednego questa.
Kafeterii?
A jaki tam jest quest?
E, nie, nie w kafeterii, tam gdzie się zaczy-, zaczyna. No, nie mam pojęcia, jak to się nazywa.
A jaki to był quest?
No kadłub na górze, cokolwiek, whatever.
No nieważne, no.
Dobra, i e, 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 jakie jeszcze robiłem questy?
Jaki to był quest?
Robiłem... E, jaki to był quest?
Kuba, jaki to był quest?
No to w kafeterii, no.
Nie pamiętam.
Masz w kafeterii dwa questy.
Absolutnie nie pamiętam. Kompletnie nie pamiętam.
No dobra, jakie robię...
Na kogo no i zagłosowałeś?
Dobra, jakie robiłeś inne?
I robiłem jeszcze teleskop na górze.
Coś tu się psuje mi czat.
Kiedy?
I, e, pot-, i potem zgasło, zanim zgasło, tak, w tej rundzie zanim zgasło światło.
W tej rundzie?
Potem zgasło światło, pobiegłem na światło, tam nie było światła, pobiegłem z powrotem i chciałem namówić ludzi do specimen roomu.
Więc zanim zgasło światło, to jedyną osobą, którą ja byłem tam i robiła teleskop, to byłem ja.
No,
Ja
Tak, i widziałem diabeła,
Kuba,
robiłem, zanim
zgadza się.
Kuba, coś tu podejrzanego.
zgasło światło, robiłem ten. Nie, ja zanim zgasło światło, robiłem e,
Kuba.
Dupa cycochy, tyle mam do
teleskop.
Wiecie
O,
powiedzenia.
co?
Dobrodziej tylko był na górze.
Jeśli Kuba będzie zdrajcą, to ja nie wiem, czy Ewron jest drugim, bo chcieli
działa teraz.
Tak.
może tego double killa zrobić wtedy i po prostu im nie wyszło.
Tak. I potem
Tak, yy,
Okej, panowie, panowie, nikt, nikt nie głosuje.
wzięli na nas.
Dobrze, ja nikt nie głosuje.
Są, były, były dwa głosy, ja dołożyłem głos na Kubę. Mimo że jeszcze nie osądziliśmy nic. To tylko tyle powiem. Jeżeli Kuba się okaże killerem, to po co miałem na niego głosować teraz z dupy? Jeszcze nie, jeszcze nie postanowiliśmy na kogo.
Żebyśmy ci zaufali.
żebyśmy ci zaufali.
Okej, nie ma problemu.
Żebyśmy ci zaufali.
O, pewnie, że tak, nie ma problemu.
Nie, ja zrobiłem, ja zrobiłem teleskop i poleciałem potem naprawiać światło.
Ewron, spokojnie.
Światło było już naprawione, potem wróciłem ze wszystkimi i chciałem pójść do specimen roomu, żeby zrobić e, te, żeby zrobić questy.
To jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz powiedz tą wersję?
To znaczy...
No, jeszcze raz, no leć.
Że zrobiłem tele, e, teleskop, potem poleciałem do e, światła i potem wróciłem.
Oj, przepraszam, nie zdążyłem zagłosować.
Czemu dobrodziej na Ewrona?
Dobrodziej na Ewrona, okej.
Nie, wow, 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 ja...
Misklik, misklik.
Ja widziałem, jak Bloody uciekał w prawą stronę, ale nie, no Kuba.
Tylko, że ja autentycznie to samo fejkowałem, ale kurde,
Okej.
A, no!
ale dokładnie to fejkowałem, ale...
Dobra, zróbmy do końca misję. Ewron może już wiedział, że Kuba jest stracony i szybko zagłosował. Już my na tyle dobrze gramy w tę gierkę, że tu już jest taki poziom po prostu... On wie, że ja wiem, że on wie. Po prostu, że to jest jakaś masakra. Mówię wam, bez żartu. Dobrodziej. Dobra, światełka. I teraz od dobrodzieja strzał w plecy, tak o. Ewron clear się wydaje? Możliwe. Kto to wie? Nikt. Nikt tego nie wie. Diabeł teraz. Czat, nikt tego nie wie. Popoga w skafandrze? Euu, oj, tak, tak.
Co znowu?
Oj, Bloody.
To tak, generalnie nie byłem przekonany do tego, czy zwołowy, zwo, zwo, zwoływać spotkanie, ale
Zwoływać.
Zwłoki.
Z wołomin, no.
Mandzio generalnie sugerował mi, żebym to zrobił, więc...
To znaczy, no bo wszyscy tak zostaliśmy.
Yy,
Myślałem, że to jest nasza wspólna decyzja, że wszyscy tego chcemy. Bo Nojracht też był i Ewron też był.
Mm.
yy, więc ja teraz dam
Tylko że zgasły światła i dlatego tego nie zrobiliśmy.
Tak.
A ja już nie mogłem.
głos Mandziowi po prostu. Wiem, bo Mandzio już nie mógł zgłosić, to ja zgłosiłem za niego.
Nie, bo, bo chciałem rozwiązać dalej sytuację. No mamy już Kubę, może się uda od razu złapać drugiego. Jeżeli mówicie, że były podejrzenia. No ja Ewrona osobiście nie widziałem, zatem ja nie mogę na Ewrona zwalić podejrzenia nic takiego, ale wy widzieliście go wtedy z tamtą sytuacją.
Nie, nie, nie. E...
Znaczy aktualnie teraz się nic nie wydarzyło, więc to jest totalnie bez sensu zwołany
No,
Nie, bo myślałem, że chcemy pociągnąć od razu po tej Kubie.
vote.
Czy mogę coś powiedzieć?
Bo mówiliście o tej teorii podwójnej.
Mhm.
Mimo no nie było sensu, tak mogliśmy dać mu coś zrobić, nawet jeżeli ktoś z nich jest imposterem, to może dajmy im
To możemy skipnąć, możemy skipnąć
To...
zagrać, mimo.
po prostu, jeżeli coś.
Dobrodziej coś chciał powiedzieć.
A to jak skipujemy, to nic nie mówię.
A nie no, powiedz Dobrodziej, no dawaj.
Powiedz coś,
No dobra, mów.
No
dobrodziej.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że w poprzedniej rundzie y, przez połowę konwersacji nie byłem obecny, bo dostałem donata, nie słyszałem, o czym gadaliście,
powiedz, no.
Ten to
A był duży
y, randomowo zagłosowałem,
pożyje, fajnie ma.
chociaż?
Ile?
aczkolwiek oczywiście, że był duży, u mnie są tylko duże donaty. Y, I chcę tylko
Kurde.
Śmieszne, bo to prawda.
powiedzieć, y, chcę tylko powiedzieć, że Mandzio prawdopodobnie uratował mi życie tym zwołaniem narady poprzednim, bo widziałem, jak Kuba i Ewron próbowali na siłę się ze mną wepchnąć do
mówiłem.
Czyli co, ponownie Ewron?
tej śluzy.
Mówiłem.
Tak mi się wydaje, ale...
Czyli Ewron, czyli Ewron.
Tak mi się wydaje,
A, pewnie, pewnie.
Tak mi się też
ale nie mam
Ten to pożyje.
wydaje.
wystarczająco dowodów, więc skipuję.
Pewnie, że tak.
To jest to samo, co mówiłem, no.
Zost- został jeden z drugiej strony, nie no dobra.
Pewnie, pewnie, pewnie. No generalnie widziałem, że na moich oczach Nojracht się zeskanował, więc się do niego przylepiłem. <laughs> Jestem killerem, S? Proste, że tak.
No ja tego akurat wcześniej nie mówię.
Morduję ludzi.
A no i na ciebie zagłosował!
Mówiłem od razu.
A no, Nojracht na ciebie
Nieźle, Nojracht.
No, no bo
zagłosował, widzisz.
Przylepiłem się o niego od dwóch rund.
mówię, no.
Stoję po prostu przy nim. Miałem, nie wiem, jakieś szesnaście szans, żeby go zabić. Bo
Okej,
Ale za tobą
Nojracht
let's go, let's go.
lata, ale za tobą jeszcze Kuba latał, który był.
tylko biega ze mną. Ta, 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 no, no, no. I ci nie zabiliśmy.
Cza?
Dobra. Pełne skupienie. Prawie sto procent celności. Prawie. Stabilizatory sejsmiczne. Ktoś jeden naciska. Pytanie, który? Wszyscy lecą na ten. Okej. Nie no, spokojnie, trzydzieści pięć sekund, więc co zrobimy? Ja bym się o to w ogóle nie obawiał. Poważne zadanie. Dobra. Yy, jak się tam dostać najszybciej? Tamtędy.
<laughs> Panowie, na trzy, cztery powiemy, kto
Uuu.
Poczekaj.
to.
No mów.
Okej, no mów.
Ty, Bladi, wiesz?
Nie, bo nie, nie widziałem. Kto to?
<laughs> Kolega zielony, ale nie jest to Nojracht.
Dobrodziej?
No, o, dlaczego?
Tak, to ja.
Mandzio.
A nie,
Dlaczego?
Mandzio?
Boże, dobra, sorry!
Jedyna osoba, która biegła w
Daltonista, sorry!
Mandzio?
przeciwną stronę.
Czy to może być Mandzio?
Ale okej.
Okej, dobrze, to na swoją obronę powiem, ponieważ wyszedłem na górę i też mhm. widziałem, gdzie było to ciało. Bo od razu po sejsmicznym, jak zrobiliśmy, pobiegłem na prawą stronę, dopasowałem, raz ze mną był diabeł, dopasowaliśmy temperaturę, on poszedł tutaj zrobić kolejne zadania, pobiegłem do toalety zrobić kabelki, wyszedłem z toalety po niego i on był już martwy. I to jest moja jedyna obrona, nie mam żadnej innej obrony.
Panowie? Okej.
E, wiecie co?
Przedstawię wam sytuację. Mogę jeszcze, Bladi? Tylko na sekundkę.
Tak, możesz, możesz, możesz. No.
Yy, był yy, ten alarm, że trzeba było na dwie strony się rozejść, prawda?
Tak.
Bardzo duża nasza grupa, Nojracht, ja, Bladi i Zaha, pobiegliśmy w lewo.
Mhm.
Ja tylko na sekundę odbiegłem w prawo, żeby zobaczyć, czy ktoś jest przy prawej antenie. Przy prawej antenie był Diabeł i Mandzio, więc stwierdziłem, okej, no jest, jest, jak jest jeden killer, to któryś z nich musi kliknąć.
Było więcej osób, w pewnym momencie były cztery osoby, Ewron, u nas, tylko nie wiem jakie, ale było więcej osób.
To nie jest możliwe, bo ja potem poleciałem na lewo do anteny, ale zanim do was przybiegłem, już naprawiliście i wtedy całą grupą wszyscy szliśmy w stronę...
Mhm. Szliśmy w prawo.
Tak, wszyscy szliśmy w prawo i było ciało diabła, a kto nie był z nami?
Mhm.
Mandzio nie był z nami, bo
Dobrze.
Tak?
Mandzio był w prawej antenie.
Ja podchodziłem do tej śluzy i widziałem, jak Mandzio wychodził z lewej strony, jak się idzie na śluzę. I ja nie widziałem ciała, ludzie mi krzyczeli, że podobno mogę reportować, ale nie widziałem, więc to przepraszam.
Na, ja byłem na śluzie z takiego powodu, że tam są kabelki. Wszyscy wiemy, że tam są kabelki. Właśnie dokończyłem swoje kabelki teraz.
E,
Ale ty na śluzie wychodziłeś z śluzy, czy z lewej strony?
Jakie na śluzie, śluza to jest, chodzi ci o to, że w toalecie jest ta dziura, tak?
Bo tam... Mhm.
O to ci chodzi, czy o co ci chodzi? Czym, czym jest śluza?
Nie, że dwie, jedne drzwi się zamykają i potem jest...
no, że drzwi się zamykają.
Że z, tam, a, z tamtych, gdzie jest dekompresja?
E, dobra.
Mhm.
E, a dobrodziej, a co ty robiłeś?
Nie, ja byłem w toalecie, nie byłem w dekompresji.
Je, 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 do, no dobra, dobrodziej, powiedz, co robiłeś jeszcze.
Dobrodziej jest niewinny, on cały czas,
Yy...
No, donate ma cały czas, nic nie
on czytał donate.
Donate'a
robi.
No,
dostał.
On donate'a czytał.
e, Dobrodziej jest niewinny. Tak czy siak, co do tego Mandzia, to ja zauważyłem tak, że często jak Mandzio jest zdrajcą, to lubi zwoływać spotkanie i tak bardziej e, rozmownie ten, bo zastanawiałem się, Mandzio chciał zwołać spotkanie, żeby dokończyć to, że wszyscy tam na Evrona się troszeczkę uwzięliśmy, faktycznie.
Tak. Mhm.
Bloody, nigdy wcześniej tego nie zrobiłem, będąc zdrajcą.
Ostatecznie,
Miś, dobrze, ja tutaj...
Nie, nie, nigdy tego nie zrobiłem, Bloody. Mylisz mnie z kimś.
e, no nie, może, może, może.
Evron tak robi. Evron tak czasami robi. Ja tak nie robię.
E, tak czy siak Evron jest teraz czysty, bo cały czas ze mną chodził i Neurachtem, e, więc faktycznie Mandzio jesteś najbardziej podejrzany aktualnie ze wszystkich osób.
Evron czysty, dokładnie. Przepraszam, Evron, za oskarżenie, ale teraz widzę, że, że wiesz, bałem się po prostu, bałem.
Nie, ja rozumiem. Nie, ja rozumiem, tylko zauważ, Nojracht, że dałeś argument, że biegałem cały czas i Kuba biegał, no nie?
To może być
Nie, ja,
Biegaliśmy we dwójkę.
Evron, bo on zniknął na chwilę.
ja również tutaj wyby...
I to jest problem.
Gdybyśmy byli we dwójkę killerami, to byśmy cię zabili. Kuba nie mógł cię zabić ani mnie, bo było dwóch cywili.
Jeśli to może mógłby być Evron, bo on zniknął na sekundkę
W końcu nie zagłosowałem, <laughs> ech.
Ej, e, śmieszna sytuacja, Mandzio, że się akurat do
i...
Peszek.
twojego dupska przyczepiłem.
Mhm. Peszek bardzo duży z takiego powodu,
Aj.
Aj, jest.
że... Peszek bardzo duży, ponieważ ja chciałem właśnie zreportować diabła teraz, że diabeł zginął, ale niestety wy teraz weszliście, nie udało mi się tego już zrobić.
Mhm.
Ale się,
A ja
Szkoda, że Kuba
akurat
minąłem ciało.
Tuchedowo dał się
mówię, dobra, Mandzio jest sto
Sadgę.
złapać.